Cześć kochani!
Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Parakulinarnych. Dzisiaj przychodzimy do Was z propozycją na zupę, zupę na kaca tak zwaną.
Ajwarową.
Tak, prosiliście o nią w komentarzach, dlatego ją też realizujemy teraz. Mimo że nie jest to zbyt tani fit, po tych świętach wypadałoby przejść już na dietę, ale to jest ostatnie danie takie z bardziej kalorycznych.
Takie małe przedłużenie jeszcze świąt.
<laughs> Tak.
Jacek mi ją zrobił kiedyś na którąś tam randkę, jak mnie zaprosił do siebie i jest warta grzechu. A teraz przedstawimy Wam listę produktów potrzebnych do ugotowania tej potrawy. Pół kilograma piersi z kurczaka zmielonej, dwie drobno pokrojone w kostkę cebule, 360 gramów ajwaru, czyli cały słoiczek, 3 serki topione Hochland śmietankowe, około łyżki oleju do przesmażenia mięsa, tyle samo bulionu co śmietanki osiemnastki, 400 ml oraz sos słodki chili. Pół szklanki. Jak do każdego przepisu niezbędna będzie sól oraz pieprz. Warto też dodać, że jest to dosyć proste i szybkie danie jednogarnkowe.
Do garnka wlewamy około 1-2 łyżki oleju, czy też oliwy, jakiegoś produktu do smażenia. Może być olej kokosowy. Rozgrzany olej wysypujemy cebulę i ją podsmażamy. Do cebuli dodajemy sól. Gdy cebula nam się zeszkli, dodajemy mięso z kurczaka i podsmażamy. Do mięsa dodajemy trochę soli oraz trochę pieprzu. Gdy nasze mięso się podsmaży, dodajemy bulion. W międzyczasie, jak gotuje nam się bulion, wlewamy do serków śmietanę. Teraz musimy te serki rozdrobnić i połączyć wraz ze śmietaną. Pamiętajcie o tym, żeby Wam się śmietana nie ścięła. Dodajemy tutaj trochę wcześniej bulionu. To mieszamy i dodajemy do całości. Następnie dodajemy ajwar. Jest to ajwar ostry oraz sos słodki chili. Całość mieszamy i doprowadzamy do zagotowania. I tak gotujemy jeszcze z 5 minut, żeby te wszystkie składniki się nam ładnie połączyły i żeby serek topiony się rozpuścił.
Tak się przedstawia nasza zupa.
Koniecznie zróbcie sobie taką w domu, szczególnie jeżeli szykuje Wam się impreza.
Fajna jest na kaca, fajna jest na chłodne dni, także w oczekiwaniu na wiosnę, prawdziwą wiosnę, warto sobie właśnie zrobić taką rozgrzewającą, pyszną zupkę ajwarową.
Gorąco polecamy. Pamiętajcie, żeby oznaczyć nas hashtagiem parakulinarni i subskrybujcie. Smacznego, people!
Smacznego, people!
A, prosiliście jeszcze, żebyśmy próbowali i pokazywali Wam, jak to smakuje.
Uuu, gorące. To jest na żywo.
Jak to smakuje?
Troszeczkę pikantne, ale bardzo dobre, kremowe.
To jest takie słodko i potem jest nuta pikantności, nie?
Słodkie, trochę słone, trochę pikantne. Nie przesadzajcie też z pieprzem na pewno, bo sam ajwar już jest bardzo...
Ostry.
Ale myślę, że spokojnie taka zupa to jako danie pierwsze i drugie, dlatego że ma dużo mięsa w sobie. Jest ekstra. Dobra, musimy kończyć, bo ja muszę to jeść.
Dokończyć. Trzymajcie się.
Hej, witamy was po świętach. Yo. Powiedz, jaki jesteś.
Jestem trochę chory.
Nawet nie tak trochę, ale pełne poświęcenie.
Ale tak trochę. Ale tak, poświęcam się.
Tak, aż mam mroczki przed oczami, tak?
Rafał i Marcin. <laughs> Dobra.
Oto outfit of the day. Koszula polo, tak?
Ralph Lauren.
Ralph Lauren. Łopatka Mondex oraz dres. Stylowa na hipstera. Co chciałeś powiedzieć? Kratę?
Tak.
No pokaż, pokaż six-pack. W lodówce. W lodówce jest.
Za rok chyba. No.